Już teraz oczywiście dużo więcej na ten temat. Doktor Paweł Grzesiowski jest razem z nami. Dzień dobry, panie doktorze, witam w Onet Rano.
Witam panią, witam państwa.
To y, może zacznę od tego, o czym Janina Ochojska przed chwilą mówiła w, w kontekście szczepień, naszego bezpieczeństwa, te maseczki, bo pojawił się, pojawiła się taka informacja, zresztą minister zdrowia o tym powiedział, y, że jeżeli wszystko będzie zmierzać w dobrym kierunku, a podobno w takim zmierza, to y, mniej więcej już za miesiąc y, na świeżym powietrzu nie będziemy musieli nosić y, maseczek. Czy uważa pan, że to słuszna decyzja?
Uważam, że to decyzja spóźniona. Powinniśmy wycofać się z tego zalecenia. Ono jest bez podstaw naukowych. Nie udowodniono przenoszenia wirusa na świeżym powietrzu, gdzie nie ma wokół ludzi. Także dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, gdy wiele osób zdaje sobie z tego sprawę i, i nie nosi maseczek na ulicy. Ma je tylko fikcyjnie na uszach, na brodzie, gdzieś na szyi, żeby no, nie podpaść policji. Natomiast uważam, że to rujnuje nasz wizerunek jako, jako, jako kraju, który stosuje metodę, która nie przekłada się na bezpieczeństwo, a tylko utrudnia ludziom życie.
No to fakt, z tym noszeniem to jest u nas bardzo kontrowersyjnie, co nie zmienia faktu, że cały czas taki przepis obowiązuje, ale czekamy na jego zniesienie. Jeżeli chodzi o te zmiany, które mogą w najbliższym czasie się pojawić, to prawdopodobnie dziś poznamy kolejne kroki rządu, jeżeli chodzi o odmrażanie gospodarki. Czy zatem to, co gdzieś tam pojawia się jeszcze w nieoficjalnych informacjach, czyli powrót dzieci do szkół, czy otwarcie centrów handlowych, na razie oczywiście bez gastronomii, bez hoteli, to także niekoniecznie dobre rozwiązanie na ten moment.
No, <laughs> przede wszystkim trzeba sobie zadać pytanie, w jakim miejscu pandemii, w jakim momencie pandemii jesteśmy. Widzimy tendencję spadkową. To zachęca do różnego rodzaju tak zwanych odmrożeń, ale z drugiej strony Polska nie jest jednolitym krajem w rozumieniu dynamiki epidemii. Mamy województwa, gdzie sytuacja jest cztero-pięciokrotnie lepsza niż w, w innych. Na przykład Warmia Mazury mogłaby już być otwierana, ponieważ o, o, tam wdrożono lockdown wcześniej i te efekty spadków zachorowań są już od tygodnia widoczne.
Ta regionalizacja, o której mówię od roku, a w tej chwili słyszę, że wreszcie rząd się nad tym zastanawia, moim zdaniem już powinna funkcjonować. Każdy dzień opóźnienia tych decyzji to są konkretne straty. Nie rozumiem, dlaczego dzisiaj, kiedy mamy na przykład strefę zieloną na Warmii, Mazurach czy na Lubelszczyźnie, nie można tam już otworzyć hoteli. Kompletnie tego nie rozumiem. Powinniśmy stosować zasady oparte na aktualnej wiedzy, a nie zasady takie jak powiedzmy sobie w kolejnictwie, czyli wajcha w lewo to zwrotnica w lewo, a wajcha w prawo to zawsze w prawo. Tak nie powinno być. Powinniśmy precyzyjnie, bardzo właśnie regionalnie wprowadzać określone, określone zaostrzenia czy, czy ograniczenia i potem je regionalnie znosić.
A na jakim etapie jesteśmy? Czy, czy faktycznie najgorsze, jeżeli chodzi o tą trzecią falę, już za nami?
Ja wcale nie jestem tego pewny. Myślę, że władze też nie są tego pewne, dlatego tak ostrożnie de facto dawkują optymizm, bo jesteśmy w okresie poświątecznym. Pamiętajmy, w tej chwili będzie realizować się wzrost zachorowań związany z Wielką Nocą. To jest moment, który, którego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile osób trafi do szpitali, ile osób zachoruje, a więc musimy być tutaj bardzo jeszcze wstrzemięźliwi, obserwować sytuację, ale z drugiej strony, tam gdzie ona już jest wyraźnie lepsza, można otwierać te obszary, gdzie nie mamy masowych spotkań ludzi w zamkniętych pomieszczeniach. A więc wszędzie tam, gdzie jest powiedzmy jeden na jeden, czyli nie wiem, fryzjer, kosmetyczka, masażysta, to już można byłoby przecież uruchamiać, bo tych zachorowań w tym momencie jest niewiele. Natomiast jeżeli mamy myśleć o otwarciu tych obszarów, gdzie duża grupa ludzi przebywa razem w zamkniętym pomieszczeniu, czyli na przykład szkoły, na przykład jakieś imprezy masowe, tu powinniśmy być jeszcze bardzo ostrożni.
A czy według pana, albo inaczej, czy zgadza się pan z tym, co powiedział profesor Gut bodajże wczoraj, że tak naprawdę pełną kontrolę nad pandemią będziemy mieć w momencie, kiedy będzie maksymalnie kilkadziesiąt przypadków dziennie zakażeń?
No cóż, pan profesor Gut jest y, naukowcem y, i y, zdaje sobie doskonale sprawę, całe życie przepracował w, w, w obszarze wirusologii, że mówienie o kontroli y, nad pandemią jest możliwe, kiedy praktycznie ją się wygasi. I rzeczywiście kilkadziesiąt przypadków dziennie to jest sytuacja, gdzie prawie można mówić o wygaszeniu. Także zgadzam się z panem profesorem, że to jest długa droga jeszcze. Pamiętajmy, że wirus cały czas się zmienia, on ma nowe warianty.
Oczywiście one nie są na razie tak groźne, jak moglibyśmy na przykład przy grypie powiedzieć, że pojawia się nowy wariant raz na sto lat, który no, właściwie przewraca wszystko do góry nogami. Wirus SARS-CoV dwa zmienia się w niewielkim zakresie, ale te mutacje no, są dla nas czymś niepokojącym, ponieważ one mogą powodować nieco słabszą skuteczność szczepionek czy, czy ozdrowieńców, tej odporności ozdrowieńców. A więc my musimy cały czas monitorować sytuację i mówienie o kontroli nad pandemią no byłoby moim zdaniem wysoce nie, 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 nierozsądne, bo byłoby to takie <laughs> trochę zarozumialstwo. Wirus jest przed nami o ileś kroków i my go gonimy. Musimy mieć świadomość, że nie ma wciąż skutecznego leku przeciwko temu wirusowi. Remdesivir, który używamy w szpitalach, działa, ale niestety nie przynosi jakiegoś przełomu. Czekamy na zatem leki, które byłyby na przykład doustnie stosowane w pierwszej fazie choroby, dawałyby wyleczenia. Po drugie, pamiętajmy, że mamy ogromną rzeszę pacjentów z chorobą pokowidową, z tym tak zwanym long COVID. W tej chwili są to ludzie w różnym wieku z dramatycznie poważnymi problemami, które powodują, że że oni właściwie są wyłączeni z życia społecznego. Na to w ogóle nie mamy lekarstwa, a rzesza tych pacjentów będzie z dnia na dzień się powiększać, bo to jest około dziesięć procent wszystkich osób, które przeszły COVID. A więc musimy mieć świadomość, że ta pandemia nie skończy się nawet wtedy, kiedy wirus przestanie się szerzyć wśród ludzi. My będziemy przez wiele lat niestety jeszcze ze skutkami pandemii musieli walczyć, już nie mówiąc o, o tej ogromnej, o tym ogromnym długu zdrowotnym, który powstał wobec pacjentów niekowidowych, gdzie mamy zaległości w zabiegach planowych, gdzie mamy zaległości w leczeniu kardiologicznym, onkologicznym, każdym. Więc naprawdę mówienie o tym, że pandemia się skończy szybko, jest rysowaniem fałszywej rzeczywistości i, i nadziei przed, przed, przed ludźmi. Trzeba moim zdaniem mówić o tym, jakie są, jakie są rzeczywiste wyzwania i jaki trudny czas nas czeka.
Jeszcze w kontekście, tak sobie myślę, tych wariantów wirusa, o których pan wspomniał, bo co chwilę poznajemy te nowe mutacje, o nich się dowiadujemy, no to ewidentnie musimy się chyba do tego przyzwyczaić, te, że tak jak przeciwko grypie, tak samo przeciwko COVID dziewiętnaście zapewne co roku będziemy musieli się szczepić. Naukowcy intensywnie cały czas pracują nad tymi mutacjami, nad właśnie szczepionkami, które zwalczą kolejne te mutacje.
Tak, i to, i to jest bardzo dobra, bardzo dobre podejście. Trzeba informować społeczeństwo, że jest taka opcja, że będziemy co roku czy co dwa lata przyjmowali szczepionki o być może zmienionym składzie. Jeżeli my wcześniej będziemy do tego przygotowani, to nikt nie będzie sfrustrowany, prawda, że teraz się zaszczepił i potem mu każą znów. Wiele osób przychodzi i właśnie mówi coś takiego, że no, panie doktorze, po co się szczepić, skoro i tak wy już za chwilę te szczepionki zmienicie. Nie wolno tak myśleć, ponieważ w ten sposób dajemy wirusowi szansę na rozwój teraz, tu i teraz. My musimy zachęcać ludzi do, do szczepienia, do wykorzystywania tych zasobów, które mamy i przygotowywać na ewentualnie zmiany tych zasobów, na rozszerzenie na przykład szczepień w przyszłości. Wtedy będą nam ludzie ufać. Jeżeli my mówimy, jutro skończy się pandemia, już jest wszystko fajnie, no to jeżeli ta pandemia się jutro nie kończy, to tracimy wiarygodność bezpowrotnie. Dla mnie to jest najważniejsze. Wiarygodność naszej, naszych, naszych wygłaszanych, że tak powiem, informacji czy, czy, czy komunikatów do społeczeństwa, bo jeśli ta wiarygodność jest zaburzona, no to potem widzimy, że ludzie rozciągają ten brak zaufania na wszystkie obszary, czyli nie noszą maseczek, nie przestrzegają zasad, no czarna czy, czy szara strefa usług funkcjonuje, bo, bo wiele osób mówi tak, nie ma pewności, czy w ogóle ten wirus jest, czy są te zachorowania. Tutaj mamy jakieś filmiki, prawda, o fałszywych testach, a tutaj ministerstwo się wycofuje z tych wcześniejszych stanowisk, a więc róbmy, rób, żyjmy normalnie, prawda? Nie przestrzegajmy tych zasad, bo to wszystko, co wokół się dzieje, to jest, to jest jakiś, prawda, fotomontaż. Tak nie jest. I, i musimy to bardzo mocno społeczeństwu przekazywać, że jest zagrożenie, że to zagrożenie jest nie do końca poznane, że musimy na bieżąco zmieniać nasze stanowiska, musimy być elastyczni, ale musimy być wiarygodni.
Zwłaszcza, że my bardzo łatwo zasysamy te y, złe informacje, które docierają do nas w związku chociażby ze szczepieniami, bo wystarczy, że pojawi się kilka przypadków problemów zdrowotnych w związku ze szczepionkami na miliony szczepień i już to urasta do rangi globalnego problemu i niektóre firmy, na przykład niektóre państwa zawieszają szczepienia poszczególnych szczepionek poszczególnych firm.
Tak. Tak, proszę zobaczyć, co się wydarzyło ze szczepionką firmy Astra. Ona straciła w oczach społeczeństwa wiarygodność. Według ostatniego sondażu, który czytałem, około pięć procent Polaków ufa tej szczepionce. No to jest porażka, to jest katastrofa. I, i tę katastrofę musimy wspólnie teraz jakoś z, z, z naprawić, dlatego że, że to, że jedna ze szczepionek może dawać niezwykle rzadkie działania niepożądane, przecież wiedzieliśmy o tym od początku, że szczepionki mogą wywoływać jakieś rzadkie zdarzenia niepożądane. W tej chwili przybywa publikacji, które mówią o tym, że szczepionki R N A, czyli Pfizera czy Moderny, też mogą dawać jakieś rzadkie zjawiska niepożądane. A więc Potrzebna jest ogromna praca w tej chwili edukacyjna, komunikacyjna, żeby społeczeństwo zaufało znów tej szczepionce, bo w przeciwnym razie no, mamy popa- poważny kryzys, bo co zrobimy z tymi milionami dawek, których nikt nie chce? I my musimy dzisiaj bardzo nad tym mocno pracować, pokazując różnymi drogami, tak jak zrobiła chociażby królowa brytyjska, zaszczepiła się, czy pani e, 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 kanclerz Merkel, prawda, zaszczepiła się szczepionką, która budzi te ogromne wątpliwości, pokazując tym samym, że ufa tej szczepionce, że, że nie boi się o swoje zdrowie, że to jest po prostu właściwy krok. Także potrzebujemy takich, e, takich dobrych informacji, takich dobrych działań po to, żeby w Polsce ludzie chcieli się szczepić, bo ja mam coraz więcej takich sygnałów, że osoba, która nie może wybrać szczepionki, a boi się zaszczepić Astrą, w ogóle rezygnuje ze szczepienia. To byłaby najgorsza wiadomość, to byłaby najbardziej tragiczna informacja.
No i dlatego, mhm. No i dlatego, i dlatego pewnie, panie doktorze, takie, a nie inne działania rządu, że teraz już oficjalnie ten komunikat poszedł w świat i jest rozporządzenie, że niewykorzystane szczepionki dla wszystkich chętnych są i każdy będzie mógł z nich skorzystać. A jak w ogóle nowy harmonogram szczepień, który znamy od wczoraj, pan ocenia?
Bardzo się cieszę z tych zmian. Powiem szczerze, czekałem na nie no, z utęsknieniem. Uważam, że już miesiąc temu można było te zmiany wprowadzić. Zresztą w wielu punktach szczepień, to jest tajemnica Poliszynela, już te zmiany były wcześniej wprowadzone. To znaczy życie przyniosło już dużo wcześniej takie rozwiązania. Wiele punktów szczepień, nie chcąc marnować szczepionek, a nie mając osób z grup tak zwanych grup ryzyka, podawało tę szczepionkę osobom chętnym, tylko robiono to nielegalnie ze strachem, że prawda, N F Z jakąś może grzywnę nałożyć. Teraz możemy to legalnie robić i to jest bardzo dobry krok, ponieważ nie powinna się marnować ani jedna dawka. Dlatego, że jest tak dużo osób, które czekają na szczepionki, że jedna dawka to jest, to jest, to jest, to jest bardzo złe zdarzenie, które powinno być analizowane. Dlaczego nie znaleźliśmy nikogo na szczepienie? Czy z powodu, nie wiem, lenistwa, czy z powodu y, braku ludzi? A może y, ktoś skończył wcześniej dyżur i musiano, prawda, wylać szczepionkę. To powinny być przypadki ściśle rejestrowane i analizowane po to, żeby kolejny raz podobna sytuacja się nie zdarzyła. Także te zmiany w kalendarzu szczepień, żeby wszyscy dorośli mogli już się zapisywać i żebyśmy mogli te tak zwane resztkowe czy, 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 czy zalegające dawki zagrażające zmarnowaniem zutylizować, to jest bardzo dobry krok i mam nadzieję, że to realnie przyspieszy szczepienia. To zresztą pokazują doświadczenia innych krajów, gdzie jak odblokowano ten system, uproszczono go, to okazało się, że szybkość szczepień znacznie wzrosła, więc Róbmy jak najszybciej te, te ruchy po to, żeby można było jak najwięcej osób zaszczepić, bo per saldo tak naprawdę dla wirusa to nie ma znaczenia, czy zaszczepił się ten czy inny człowiek. To ma znaczenie dla tych ludzi indywidualne. Natomiast żeby przerwać transmisję wirusa, to my po prostu powinniśmy mieć jak najwięcej osób zaszczepionych.
I oby tak się działo jak najszybciej. Doktor Paweł Grzesiowski był razem z nami. Dziękuję, panie doktorze. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia.
Ja również dziękuję.